Dzień dobry, zapraszam na serwis informacyjny miasta Katowice. Zobaczmy skrót wydarzeń. Katowice z Ostrawą dla czystego powietrza.
Ta záležitost.
Bez wątpienia podpisanie memorandum jest bardzo ważnym wydarzeniem. Dni kariery.
Firmy chcą wychodzić do studentów i są otwarte na tych, którzy są rzeczywiście zaangażowani i aktywni.
Śląska Fotografia Prasowa dwa tysiące trzynaście.
Cały czas fotografuję rzeczy ważne dla tego regionu.
Kukucjusze dwa tysiące czternaście. siedemdziesiąty pierwszy Tour de Pologne.
Żadne wydarzenia sportowe nie pokazuje tak miasto jak właśnie wyścig kolarski.
dwudziestego marca prezydent Ostrawy Petr Kajnar i prezydent Katowic Piotr Uszok podpisali w Ostrawie memorandum dotyczące poprawy czystości powietrza na polsko-czeskim pograniczu. Prezydenci wyrazili gotowość do realizacji w ramach swoich kompetencji następujących działań. W ramach kampanii edukacyjnej wyjaśnienia obywatelom negatywnych skutków niewłaściwego spalania paliw, w tym odpadów, w niewłaściwych, przestarzałych piecach i kotłach. Wspierać ogrzewanie ekologiczne oparte na sieciowych nośnikach energii, a dzięki temu obniżyć emisje z lokalnych źródeł spalania paliw. Aktywnie wspierać proces termomodernizacji budynków, wspierać budowę obwodnic drogowych i lokalnych węzłów przesiadkowych, zwiększyć intensywność oczyszczania ciągów komunikacyjnych.
Musimy mieć świadomość tego, że niska emisja nie jest tylko przypisana do miejsca, gdzie ona jest wytwarzana, ale ona po prostu roznosi się, tak? I oddziaływanie i Śląska, i kraju śląsko-morawskiego jest bardzo silne. Stąd też tak ważne jest podejmowanie wspólnych polityk, wspólnych działań w celu redukcji różnego rodzaju uciążliwości.
Tak bezesporu je to důležitá záležitost. Já jsem Katovice navštívil možná necelé dva roky a začali jsme se domlouvat na úrovni primátorů krajů měst, jak můžeme přispět k tomu, aby se zlepšila situace.
Bez wątpienia podpisanie memorandum jest bardzo ważnym wydarzeniem. Na temat polepszenia jakości powietrza zaczęliśmy rozmawiać przed dwoma laty, kiedy to odwiedziłem Katowice. Dzisiejszym podpisem pokazaliśmy, jak bardzo jest to dla nas ważne. W Polsce nie ma jak na razie tak wielkiego nacisku na poprawę jakości środowiska jak u nas, gdzie doszło już do wielu zmian.
Ten tím podpisem vlastně dáváme najevo, že to vnímáme jako vážnou věc, že se tomu budeme věnovat. A
W tym wypadku my możemy być inspiracją dla strony polskiej i przedstawiać im nasze sposoby działań.
prostě doufám, že zatímco na polské straně ten tlak na zlepšení životního prostředí není zatím tak velký jako u nás, tak díky tomu, že u nás vlastně došly zkušenosti při příjmu evropských dotací na, na úpravu nebo na zlepšení prostředí.
Na przykład czerpiemy już fundusze z Unii Europejskiej na tego typu przedsięwzięcia. I sądzę, że w przyszłym okresie strona polska może wykorzystać nasze doświadczenia w przyjmowaniu dotacji europejskich na ten cel.
Tak, bardzo dziękuję. Dziękuję Wam.
Dni Kariery to targi pracy, praktyk i staży. Kolejna ich edycja zawitała do katowickiego Altusa.
Wystawiają się to firmy, które chcą zrobić krok w kierunku studentów, chcą się otworzyć, poznać ich oczekiwania, chcą wymienić informacje i zmienić rynek na lepsze, pokazać, że tak naprawdę firmy chcą wychodzić do studentów i są otwarte na tych, którzy są rzeczywiście zaangażowani i aktywni.
Oferty wystawców były bardzo różnorodne.
W Katowicach wystawia się czterdzieści pięć, czterdzieści pięć firm, także myślę, że dosyć dużo. Studenci, z którymi rozmawiałam, twierdzą, że są zadowoleni, ponieważ rzeczywiście jest e, Liczba firm jest zadowalająca, a jakby z ofert jest coraz więcej w porównaniu do lat poprzednich.
Chętnych do odbycia praktyk czy staży nie brakowało.
Mamy bardzo duże zainteresowanie tutaj tymi ofertami właśnie językowymi, szczególnie dlatego, że nie wymagamy jakby wykształcenia kierunkowego.
Zainteresowanie jest ogromne, bardzo szerokie spektrum obszarów, w których dzisiaj studenci, absolwenci, goście targów zapytują.
Trzeba zauważyć, że coraz lepsi ci studenci są, że już dotarło do nich, że, że wykształcenie to nie wszystko, że trzeba zbierać doświadczenia jeszcze w trakcie studiów.
Organizatorem Dni Kariery jest AIESEC, międzynarodowa organizacja studencka, która umożliwia młodym ludziom odkrywanie własnego potencjału i rozwój wokół interesujących zagadnień. W tym roku na konkurs Śląska Fotografia Prasowa do Biblioteki Śląskiej wpłynęło pięćset pięćdziesiąt dziewięć prac pięćdziesięciu dwóch autorów. Pierwsza nagroda trafiła do Grzegorza Celejewskiego za cykl przedstawiający zlot miłośników parkour. Druga do Marcina Urbanowicza za cykl Tajemnica Dzwonów. Trzecia do Dariusza Hermiersza za zdjęcie Fight Club.
Cały czas fotografuję rzeczy ważne dla tego regionu. Tak naprawdę przez dobrych dwadzieścia, dwadzieścia kilka lat pracuję dla Gazety Wyborczej, więc tych tematów jakby no siłą rzeczy sporo uwieczniałem na swoich zdjęciach, a to po prostu jeden z nich. O tyle, to co powiedziałem wcześniej, o tyle ciekawy, że nie jest to, zresztą jak jurorzy to uzasadnili, nic takiego, co powodowałoby, że jest społecznie szczególnie ważne. Żadna klęska, nie jest to temat jakby stricte związany ze Śląskiem, bardzo uniwersalny. Myślę chyba, że to dlatego przekonało jury, aby tą pracę nagrodzić.
Nagrodę specjalną imienia Jana Suchana otrzymał Dawid Halimoniuk za cykl Jestem dziadkiem z Wehrmachtu. Nagroda czytelników Biblioteki Śląskiej ufundowana przez Fundację imienia Krystyny Bochenek powędrowała do Romana Koszowskiego za zdjęcie Wypas na plaży. Dwie równorzędne nagrody specjalne dla autorów fotografii podejmujących tematykę korespondującą z programem Miasto Ogrodów przyznano Arturowi Pławskiemu za cykl Guzik Prawda oraz Ireneuszowi Dorożańskiemu za zdjęcie numer jeden z cyklu Pielgrzymi. Po raz czwarty wręczono nagrodę Wielki Splendor Śląskiej Fotografii Prasowej honorującą zasłużonych twórców. Tegorocznym laureatem został Stanisław Jakubowski. Zapraszam na relację z Gali Środowiska Studenckiego Kukucjusze dwa tysiące czternaście. Uczelniana Rada Samorządu Studenckiego Katowickiego A W F u po raz trzeci zorganizowała Galę Środowiska Studenckiego Kukucjusze dwa tysiące czternaście.
To gala, która ma na celu uhonorowanie najlepszych wykładowców prowadzących przez studentów.
Nagroda w kategorii Autorytet Roku trafiła do doktor habilitowanej Heleny Stokłosy, profesor nadzwyczajnej.
Drodzy studenci, szanowni państwo, jestem tak zaskoczona, że chyba w terminie poprawkowym dopiero coś powiem.
Tytuł najlepszy z najlepszych oraz wykładowca z pasją powędrował do doktor Doroty Grofik.
Ważne jest, żeby uczyć w przeróżny sposób, niezależnie od tego, czego się uczy. Bo sposób, czyli jak uczyć, może być naprawdę fantastyczną zabawą. Dziękuję serdecznie i gratuluję wszystkim.
Największym showmanem okazał się doktor habilitowany Bogdan Bacik, profesor nadzwyczajny. Pierwsze miejsce w kategorii Złote Usta zajął doktor Jan Basiaga. Żelazną ręką na A W F-ie rządzi i dzieli doktor Piotr Halemba. Jeśli chodzi o pozostałe wyróżnienia, najlepszym profesorem został doktor habilitowany Janusz Szopa, profesor nadzwyczajny, adiunktem asystentem doktor Magdalena Piecha, lektorem wykładowcą magister inżynier Franciszek Dryja, docentem starszym wykładowcą doktor Ewelina Smol, dziekanatem Wydział Fizjoterapii. Nagroda ProStudent trafiła w ręce doktor habilitowanej Krystyny Górnej-Łukasik, profesor nadzwyczajnej. Katowice to kolejne na mapie Polski miasto, które na stałe wpisało się w trasę wyścigu Tour de Pologne. siedemdziesiąty pierwszy Tour de Pologne w tym roku nieprzypadkowo rozpocznie się w Gdańsku. Prezydent Bronisław Komorowski nazwał rok dwa tysiące czternasty rokiem wolności, a Tour de Pologne chce swoją ideą przekazać światu, że nie byłoby jej, gdyby nie wydarzenia ze Stoczni Gdańskiej. Patronem tegorocznego wyścigu będzie Lech Wałęsa.
Głównie tutaj się będziemy koncentrowali na dwudziestopięcioleciu wolnych wyborów. Stąd start z Gdańska, spod pomnika stoczniowców, spod Stoczni Gdańskiej, stąd udział prezydenta Lecha Wałęsy jako honorowego patrona tego startu i też będzie otwierał ten wyścig, czyli na pewno, na pewno będzie to takie dodatkowe, dodatkowe, dodatkowa możliwość pokazania światu, że to właśnie my Polacy, bo ja często się spotykam z tym, że już ta historia jakoś się wypacza, że mówią, o, mur berliński się przewrócił i tu się wszystko zmieniło, ale gdybyśmy nie my Polacy zaczęli, zaczęli mieć tą ideę i dążyć do tej idei, gdyby nie wielkie wsparcie Jana Pawła drugiego i gdyby nie, nie chęć nas wszystkich razem, no to byśmy dalej mieli system taki, jaki mieli, nic by się nie zmieniło. Także że o tym warto mówić, warto to pokazywać, a sport jest naprawdę dobrym nośnikiem, gdzie trafia się często do takich ludzi, którzy nie interesują się polityką, ale przy okazji in-, zainteresowania sportem dowiedzą się czegoś o nas.
Katowice to kolejne na mapie Polski miasto, które na stałe wpisało się w trasę wyścigu Tour de Pologne. siedemnastego marca w Pałacu Goldsteinów prezydent Piotr Uszok wraz z Czesławem Langiem, dyrektorem generalnym wyścigu, podpisali porozumienie o dalszej pięcioletniej współpracy.
Dochodziło do nas bardzo wiele pozytywnych sygnałów o tym, że jest to wydarzenie organizowane w Katowicach, że Katowice się zmieniają, że są bardzo zielone, więc ten efekt promocyjny jest wyjątkowy. Poza tym żadne wydarzenia sportowe nie pokazuje tak miasto jak właśnie wyścig kolarski. Z tego powodu ta propozycja długofalowej współpracy.
siedemdziesiąty pierwszy Tour de Pologne rozpocznie się trzeciego, a zakończy dziewiątego sierpnia.
Spójrzmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. W Centrum Kultury Katowice odbędą się targi edukacyjne dla uczniów klas trzecich gimnazjum. Zapraszamy na wielkie otwarcie Filharmonii Śląskiej. Szczegóły na w w w kropka katowice kropka e u. Polecamy pokaz przedpremierowy Skutki uboczne i spotkanie z reżyserem Leszkiem Dawidem. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie kom t v kropka p l oraz katowice t v kropka e u. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!